Jestem mamą transpłciowego chłopca, który się wyautował, jak miał 14 lat. Pamiętam ten dzień, tę sobotę, tę rozmowę, kiedy on mi powiedział, że jest chłopakiem. Zadawałam mu mnóstwo pytań, takich totalnie podstawowych. Oczywiście, a skąd wiesz, że jesteś chłopakiem? A czy na pewno? I my mieliśmy za sobą miesiące okropnego czasu w domu. Więc jak on zrobił ten coming out, to ja po prostu powiedziałam, wow, wreszcie wszystko się zaczyna sklejać. Powiedział, no ja mam prawo być tym, kim jestem. Wiem, że nie wszyscy rozumieją, dla niektórych to jest temat w ogóle taki z kosmosu. Natomiast nie ma tutaj takiego chyba miejsca na jakieś, nie wiem, targowanie się z Panem Bogiem, jakie dziecko powinnam dostać. Mimo że jest młodą osobą, to absolutnie dociera do niego to, co mówią ci czarnki i wszystko, cała reszta. Ja jestem wkurzona, że ktoś mojemu synowi tak naprawdę narzuca nie to, gdzie ma żyć, tylko że na pewno tutaj nie jest miejsce dla niego. Ci ludzie powinny mieć absolutnie miejsce w naszym społeczeństwie, którego są częścią de facto.